Dzień dobry, z tej strony Farmer Staś. Dzisiaj mamy drugi dzień lęgów naszych piskląt. Właśnie już słyszę, że coś pod nią piszczy, więc chodź kurka. Chodź, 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 kurde, chodź tu. O. Mamy takiego czarnego, pięknego. A drugi to jest taki o. O. Taki trochę jakby pstrokaty. Ten jest dobry. Teraz weźmiemy i sprawdzimy. O. A i tu są jeszcze dwa jajeczka. Jak piszczę? O, no to araukana jest. No co, no skorupki ci chcę wyrzucić. O. Tu mam wodę, więc sprawdzimy. No pływa. Dobrze, coś z tego jeszcze będzie. Masz? Przyjmij. O, ten drugi też pływa. Masz. Masz i wysiaduj te. Dobra, teraz je idziemy zanieść do domu.